Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Muszę sobie zrobić krótką przerwę od Top Model i od wrzucania tak długich odcinków, które są na konkretny temat. Muszę sobie po prostu właśnie dziś z Wami pogadać i nagrać coś luźniejszego, bo powiem Wam, że jednak pomimo tego, że ja lubię nagrywać te odcinki o Top Model, to jak robię maratony, to strasznie mnie one psychicznie męczą, naprawdę, bo to jest mega dużo roboty, dlatego że samo przycięcie w ogóle materiałów, z których ja korzystam, zajmuje ponad godzinę na pewno. Zazwyczaj mi to zajmuje jakieś 2 godziny, bo przeglądam i staram się zredukować po raz kolejny. Staram się redukować niektóre materiały, bo jak wiecie, moje odcinki mają, kurczę, po <laughs> godzinę albo i godzinę 20, a później oczywiście muszę wszystko nagrać. No i mogłoby się wydawać, że po nagraniu to już największa część roboty odwalona. A w ogóle też robotą to nazwać. Ja uwielbiam nagrywać te odcinki dotyczące Top Model, ale później jeszcze dochodzi do tego wszystkiego oczywiście montaż. A oprócz montażu jeszcze trzeba zrobić miniaturki. Ja Wam powiem szczerze, że nienawidzę robić miniaturek, naprawdę. Jest to dla mnie najgorsza część nagrywania na YouTube. Robienie miniaturek i wymyślanie tytułów. I <laughs> niestety te tytuły muszą być clickbaitowe. Ja już powoli zaczynam się uczyć, jakie tytuły się klikają, jakie nie, ale też oczywiście na to nigdy nie ma reguły, więc ja tego bardzo nie lubię i zazwyczaj jak już <clears throat> jestem w trakcie montowania odcinka, to po prostu jak jakaś taka, jak jakiś taki tekst rzucę, który pasuje mi akurat i który uważam, że przykuje czyjąś uwagę, to sobie zapisuję w notatniku, no i potem to daję na tytuł, tak jak dałam chyba tytuł Oj Gracja, Gracja. <laughs> Wiem, że jest to głupi tytuł, ale uwierzcie mi, że dzięki temu więcej osób kliknęło na filmik. A tak między nami, znaczy między nami, <laughs> tak zupełnie szczerze mówiąc, to często jest tak, że nawet jeżeli ktoś nagra super film, ale będzie miał beznadziejny tytuł i beznadziejną miniaturkę, to nikt po prostu w to nie kliknie, więc ja bym się pokusiła o stwierdzenie, że jeżeli chodzi o statystyki, to miniaturka i tytuł są ważniejsze od filmu, <laughs> co jest trochę śmieszne. No ale wiecie, teraz ile ja odcinków nagrałam z rzędu? Chyba z 4 pod rząd, tak mi się wydaje. I muszę sobie zrobić przerwę, dlatego właśnie tutaj taka bardzo bardziej pogadankowa wstawka. Teraz w ogóle nagrywam z mikrofonem i zastanawiam się, jak będzie z dźwiękiem, <clears throat> bo akurat jak zaczęłam nagrywać, to sąsiedzi zaczęli walić młotkiem i robić remont. Po prostu wcześniej było cały czas cicho, a teraz nagle jak ja nagrywam, ale to już standard, więc już chyba nie będę w ogóle na ten temat narzekać.
Brakuje mi, słuchajcie, nagrywania vlogów i to bardzo mi brakuje, dlatego dziś zaczęłam nagrywać vlog taki, w którym pokazuję restaurację. Ja już o tym wspominałam. Nagrałam już śniadanie i lunch, a teraz jeszcze pojadę z Martą na deser. Śniadanie i lunch nagrałam z Aleksą, a teraz pojadę na deser wegański razem z Martą do przepięknej restauracji. Naprawdę to jest jedna z moich ulubionych. No i później jeszcze będę musiała skoczyć na kolację. Zobaczę, czy z Aleksą skoczę, bo my dzisiaj mamy ze znajomymi domówka, to za dużo powiedziane, <laughs> ale kilka osób przychodzi pograć, o, przesunął mi się mikrofon, kilka osób przychodzi pograć w Monopoly i mamy wersję balijską, słuchajcie, gdzie są nazwy ulic balijskie i jeszcze do tego <laughs> ciekawa jestem, naprawdę jestem ciekawa, jak wygląda kwestia więzienia, bo ja Wam w ogóle nie mówiłam, ale mieszkam w miejscowości, która nazywa się Kerobokan i w tej miejscowości jest więzienie i ja w zasadzie dwie przecznice od siebie mam Kerobokan Prison. Piękna wymowa angielskiego, prawda? Prison. <laughs> I to też właśnie myślałam kiedyś o tym, żeby nagrać taki odcinek, gdzie pójdę pod to więzienie i opowiem Wam trochę o tym, jak tutaj są restrykcyjne zasady dotyczące na przykład narkotyków, na co uważać i tak dalej. Ale zastanawiam się, bo tam są takie po prostu wysokie białe mury i to nie widać za bardzo, że to jest więzienie. Natomiast temat może będzie w ogóle ciekawy, więc no, nie porzucam jeszcze tego tematu, zastanawiam się po prostu, jak to ugryźć. No więc tak się zastanawiam, czy jak będziemy grać w Monopoly, to czy tam będzie właśnie Kerobokan Prison. <laughs> To będzie ciekawa sprawa. No i cieszę się właśnie, że dzisiaj mamy to spotkanie ze znajomymi, bo jednak nie wiem, czy macie podobnie, ale ja uwielbiam pracować. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Też to w ogóle tak trochę dziwnie brzmi, bo moja praca jest trochę inna, wiadomo. Ja jakby nazywam pracą nagrywanie na YouTube'a i to jest coś, co ja uwielbiam po prostu, więc to jest co innego. Gdybym ja miała przepracowywać takie ilości godzin, które spędzam na YouTubie, robiąc coś, czego nie lubię, to chyba bym była najsmutniejszą osobą na świecie. A ja po prostu to lubię, ale jednak nie zmienia to faktu, że spędzam strasznie dużo czasu przed komputerem, przed kamerą. Tam przed kamerą to mniejsza o to, ale przed komputerem spędzam tak dużo czasu, że po prostu wiecie co, czasami mam dość. I cieszę się właśnie, że teraz mam taką grupkę znajomych, z którymi sobie razem pogotujemy. Teraz tam znajomi jakieś likiery robią też domowe, waniliowe, więc zobaczymy, co tam się będzie działo dzisiaj wieczorem. Jutro jest plan, żeby pójść razem z Aleksą posprzątać plażę, bo tutaj są organizowane przez takie różne beach bary, takie sprzątania plaż, można by powiedzieć. Więc też planujemy o 5 wieczorem, tak, o 5 po południu jutro, w sumie to już wieczór, bo tutaj są zachody słońca o 6, <laughs> więc można powiedzieć, że 5 wieczór. I w ogóle śmieszna sprawa, bo Oni, słuchajcie, oferują darmowe różne rzeczy za to. <clears throat> Tylko że ja już chciałam pójść na takie czyszczenie plaż od dawna i nawet gdybyśmy nie miały dostać niczego darmowego, to i tak bym poszła. Ogólnie dają tam taką, dla wszystkich osób, które sprzątają, dają taką jakby tabelkę z różnymi rzeczami, które można sobie wybrać. Tam jest darmowa kawa, chyba jakiś deser, zniżka na zajęcia jogi, jakieś tam różne takie deale. Ale nie wiem, czy w ogóle wezmę taką kartkę, bo wystarczy mi to, że pójdę po prostu posprzątać. I jak są organizowane takie właśnie zbiorowe sprzątania, to też te beach bary dostarczają rękawiczek, dostarczają, wiecie, jakichś tam worków na te śmieci, worki na śmieci. No i generalnie wszystko to, co jest potrzebne, żeby jakoś tak sensownie ten proces sprzątania przeprowadzić. A więc to jest też bardzo spoko sprawa. No i właśnie mam nadzieję, że w coraz więcej takich inicjatyw będę się włączać. Dodatkowo jeszcze Alexa mówi o tym, że słyszała o fundacji, która nazywa się chyba Street Moms i to są fundacje, które pomagają samotnym matkom. Więc też zastanawiam się, na czym miałaby polegać taka pomoc z naszej strony. Nie wiem, ale jeżeli jest coś, co mogę ja zrobić, no to chętnie się włączę. Myślę, że teraz jest taki właśnie moment, żeby jak najbardziej pomagać, bo tu już Wam kilka razy wspominałam, ale myślę, że to jest warte podkreślenia, że niektórzy ludzie mają bardzo ciężką sytuację, naprawdę. To nie jest tak, że tak jak w Europie, że państwo pomaga, że są jakieś programy socjalne i tak dalej. Tutaj społeczności lokalne się organizują i Banjar, czyli ta policja taka lokalna, powiedzmy religijna, nie do końca, ale w takim dużym uproszczeniu, no to oni organizują jakieś zbiórki żywności, ale to i tak jest bardzo mała pomoc, a jak ktoś tutaj nie ma rodziny, bo przyleciał z innych wysp, to tak naprawdę, wiecie, od marca nie zarabiają. Więc takie mam plany na najbliższy czas i mam nadzieję, że to dojdzie do skutku i dlatego właśnie muszę postarać się tak wyważyć sobie troszeczkę i zaplanować jakby to, w jaki sposób ja pracuję, w jakich godzinach pracuję, kiedy nagrywam jakie odcinki, bo też właśnie zaniedbałam kompletnie vlogowanie, a ja na przykład jeżeli chodzi o montaż, to uwielbiam montować odcinki z vlogów, po prostu uwielbiam. Pomimo tego, że mam więcej do sklejania i muszę się jakby wykazać większą kreatywnością, bo tam jest i dobór muzyki, wiecie, inne cięcia, jakieś przejścia i tak dalej, to jednak jest to mniej monotonne, bo na przykład jeżeli chodzi o modeling, o program Top Model, to ja lubię bardzo nagrywać te odcinki, bo lubię gadać na te tematy. No i też cieszę się bardzo, że mogę się podzielić pewnymi informacjami, które były zniekształcane w programie Top Model i wyprostować to, jak wygląda modeling naprawdę. Natomiast powiem Wam, że jeżeli chodzi o montaż Top Model, to jest po prostu dla mnie... Ach, to jest katorga. <laughs> Nie no, katorga przesadzam, przesadzam, bo nie chcę, żebyście to odebrali jako jakieś narzekanie, tylko po prostu jest to strasznie takie monotonne i w zasadzie na takim podobnym schemacie to wszystko działa. Ja już teraz doszłam do takiego momentu i w sumie jestem z siebie dumna, <laughs> powiem Wam szczerze, że jak coś nagrywam, to nie muszę robić dubli. Wiadomo, że czasami coś się zdarzy, jakiegoś niespodziewanego, ale ja prawie każdy odcinek Top Model nagrywam po prostu tak jak mogłabym nawet nagrać live'a z komentowania programu Top Model i w zasadzie wyglądałoby to tak samo, poza niektórymi cięciami takimi jak na przykład klikam, żeby odpalić film, żeby odpalić fragment Top Model, to po prostu są dwie sekundy przestoju i ja to zazwyczaj wtedy wycinam. Więc jakby samo nagrywanie to jest czysta przyjemność, ja się nie przycinam, nie muszę robić żadnych powtórek. Natomiast później montowanie to w zasadzie przy każdym odcinku wygląda bardzo podobnie, czyli sprawdzam, czy dźwięk jest ok, wyciszam moment, kiedy puszczam fragmenty z Top Model, nakładam dwie ścieżki na siebie, w sensie ścieżkę, na której mam fragmenty z Top Model, na tą ścieżkę, na której mnie widać. No i tak to wygląda. Dlatego właśnie, wiecie, ja nie uważam siebie za artystkę, ani nie uważam siebie za żadną taką... Brakuje mi tutaj troszeczkę słów, ale w każdym razie jest to taki zawód, który ja wykonuję teraz, czyli tworzenie filmów jest takim zajęciem bardzo kreatywnym. I ja mam wrażenie, że jeżeli robi się zbyt długo takie powtarzalne rzeczy, to w pewnym momencie można się trochę wypalić. I no właśnie. I dlatego muszę pamiętać o tym, żeby robić naturalne, normalne vlogi. Po pierwsze, bo chcę, a po drugie właśnie dla mojego spokoju psychicznego. Też jeszcze haulu nie zrobiłam z zakupów z bazarku, a już wybieram się na kolejne <laughs> zakupy, więc też będę musiała to nadgonić. No i jeszcze gotowanie. Dużo jest tych tematów, naprawdę jest dużo tutaj do opowiadania. Mam sporo spraw, o których chciałam się z Wami podzielić. Myślę, że to będą ciekawe bardzo informacje, tylko muszę to jakoś tak trochę lepiej rozplanować. Jeszcze mam drugi kanał, w ogóle jeżeli nie słyszeliście, to taki powiedziałabym mało, niezbyt wymagający intelektualnie jest drugi kanał. Po prostu omawiam tam różnego rodzaju dramaty, dramy na YouTubie amerykańskim. Zapraszam, jeżeli Was takie coś interesuje. Pantinka w internetach. Ja sama przed zaśnięciem zazwyczaj oglądam sobie takie właśnie jakieś kanały dramowe.
Tak trochę na zasadzie, jak się ogląda czasami trudne sprawy, żeby wyłączyć sobie mózg i żeby po prostu odpocząć jakby tak psychicznie, więc stwierdziłam, że skoro ja to oglądam, to może opowiem o tych wszystkich dramach po polsku, jak kogoś to zainteresuje, to super. Więc <clears throat> tam też właśnie nagrywam, tam nagrywam rzadziej, bo tak 2 razy w tygodniu, staram się częściej, ale <clears throat> czasami już po prostu nawet nie tyle, że czasu mi nie wystarczy, ale po prostu jakby tak już nie mam siły, o, może tak, takiej psychicznej. I wiecie co, jeszcze do tego właśnie ten sklep prowadzę, hatihati.pl. W ogóle zapraszam Was bardzo serdecznie. Jestem tak miło zaskoczona, że teraz ten nowy drop cieszy się takim zainteresowaniem i że naprawdę tak dużo z Was zajrzało do sklepu. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy zrobiliście tam zakupy, jesteście zadowoleni. Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa. Na razie na Instagramie Hati Hati sporo osób pisało, że są zadowolone, więc cieszy mnie to bardzo, bo no jakby ja sprawdzałam każdą sztukę, każdą jedną sztukę wszystkiego, kolczyków, bransoletek i tak dalej, więc później jeszcze Dominika wszystko przejrzała, więc jakby my mamy świadomość, że te produkty są dobrej jakości, ale też oczywiście wiadomo, że to jak wy je odbierzecie, to jest zupełnie inna sprawa. Och, właśnie zobaczyłam dużego pająka, takiego wielkości piąstki. I jakoś nie jestem super zadowolona, ale z drugiej strony pająki zjadają tutaj muchy i komary, więc to są dobre ziomki. Ostatnio miałam w ogóle taką śmieszną sytuację, nie wiem, czy to jest śmieszne, czy nieśmieszne. <laughs> Miałam jaszczurkę w toalecie, w muszli klozetowej i akurat się tak umiejscowiła, takiego małego gekona, akurat tak się umiejscowiła pod tym miejscem, gdzie woda wylatuje. No i myślę sobie, no nie, no kurczę, to nie mogę korzystać. Spróbowałam ją wyciągnąć, bo miałam zużytą <laughs> rolkę od papieru toaletowego, ale ten dziabąk mały, bo to taka mała jaszczurka była, z 4 centymetry miała, nie chciała tam w ogóle wejść, więc nie miałam jak jej podnieść. I ogólnie sprawa skończyła się tak, że przez 3 dni korzystałam z drugiej łazienki <laughs> mojej. Więc jak wstawałam w nocy, chciałam pójść do łazienki, to no, wychodziłam, szłam do drugiego pokoju. Dobrze, że mam dwie łazienki, dobrze dla tego gekona. Później on gdzieś zniknął, więc mam nadzieję, że po prostu się wydostał i że sobie poszedł stamtąd. Ile powiedziałam, że 4 dni? Nie, przez 2 dni, co ja gadam, przez 2 dni tam sobie siedział. Gekony to też są spoko ziomki, bo one też jedzą komary, a komarów w ogóle nie powinno być. Nie przyczyniają się w żaden sposób dobrze dla środowiska, roznoszą choroby.
No, to są zdecydowanie najmniej ulubione zwierzęta. Jeżeli w ogóle zwierzętami można je nazwać. Nie wiem, nie wiem, ale ojejciu, brakowało mi takiego po prostu pogadankowego filmu. Ja wiem, że on pewnie będzie dla Was nudny, ale to chyba też musiałam dla siebie po prostu <laughs> nagrać. Także żegnam się z Wami, bo chyba teraz już za godzinę spotykam się z Martą, także muszę się ogarnąć, bo jak widzicie, zmyłam sobie makijaż, pływałam w basenie, więc jakoś trzeba się ogarnąć, żeby na filmie już takim normalnym, prawilnym, w miarę spoko wyglądać. No i życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, bye bye.